Jak uwzględnić dodatkowy koszt na fakturze sprzedaży w subiekcie nexo PRO? Jeśli potrzebujesz wkalkulować uzupełniający koszt na fakturze sprzedaży, to subiekt nexo PRO posiada taką możliwość. W oknie dokumentu na asortymencie wybierz prawy przycisk myszy Koszty dodatkowe, a następnie z listy wybierz rozchód wewnętrzny. Jeśli dokument RW nie został jeszcze dodany, to skorzystaj z przycisku Dodaj i wstaw rozchód. Uzupełnij dane na dokumencie i zapisz go. W celu weryfikacji ponadplanowych kosztów możesz przejść na zakładkę Powiązania w oknie dokumentu lub skorzystać z okna kosztów dodatkowych. Inną możliwością jest wyciągnięcie dodatkowej kolumny na liście dokumentów. W tym celu wybierz prawy przycisk myszy, Operacje na liście, Konfiguracja widoku i zaznacz koszt magazynowy dodatkowy.